Kochani, światło tych świec jest przepiękne. Zobaczcie, jakie wspaniałe. Piękny też miodowy zapach unosi się w powietrzu. Te świece wnoszą miłość, dobrobyt, radość. Tutaj zobaczcie, kochani, eliksir na bogactwo pięknie się mieni. Eliksiry, kochani, mają wyjątkową, jedyną recepturę. Nigdy, nigdy i nigdzie nie znajdziecie takiego zapachu, ponieważ, um, ponieważ został on opracowany, moi kochani, przeze mnie i to jest pewnego rodzaju receptura. Widzicie, jak się mieni? To jest właśnie na bogactwo. Tutaj, kochani, też receptura kolejna, eliksir na miłość. I moi drodzy, mamy tutaj również złote drobinki, a także fioletowe drobinki. Fioletowy promień miłości i złoty promień miłości. Przed użyciem warto wstrząsnąć, ponieważ drobinki opadają na dno. I teraz zobaczcie, moi kochani, taka piękna paczuszka zimowa leci do Was. Tutaj mamy zestaw świec na dobrobyt, namaszczonych olejem na dobrobyt. Eliksir z czerwoną wstążką, jest to eliksir na miłość. Mamy eliksir na bogactwo ze złotą wstążką i każdy dostaje przesłanie. Tutaj akurat wyszło dla mojej ukochanej pani piękne przesłanie. Także tak właśnie wygląda przygotowany zestaw, moi drodzy, świąteczny. Możecie też zamawiać same świece. Jak najbardziej tak. Także zapraszam Was i pa pa. No i kochani moi, zapomniałam Wam pokazać efektu końcowego. Bardzo się cieszę, ponieważ zobaczcie, tu jest firmowa pieczątka i gwiazdeczka. Kiedyś postanowiłam sobie, że będę wysyłać gwiazdeczki w świat, także cudownie, że to się dzieje. Buziaczki, pa!